Siemaneczko, witam, Buch Blantowski z nowym filmikiem z GTA 5. I mam dzisiaj dla Was nowego glitcha, którego jeszcze nie było u mnie na kanale, a pokażę Wam, jak mieć te umiejętności Juggernauta stroju balistycznego, ale być w swoim normalnym stroju i żeby można było jeszcze odnawiać życie przekąskami. Bardzo fajny glitch, prawie że na nieśmiertelność. Jeżeli podobają Ci się takie glitche, oczywiście zapraszam Cię już teraz do zostawienia łapy, do zostawienia subskrypcji, włączenia powiadomień, żeby zawsze być na bieżąco, bo takie najlepsze patenty zawsze szybko są patchowane, żebyś mógł z nich po prostu skorzystać, póki jeszcze działają. Jak widzicie, chodzę sobie tutaj po sesji publicznej, strzelają do mnie, energii prawie w ogóle mi nie ubywa, więc nie jest to taki typowy glitch na nieśmiertelność, nie jest to god mode, jest to po prostu umiejętność stroju balistycznego na twoim normalnym stroju na sesji publicznej. No i tutaj, tak jak już wspomniałem, bardzo fajnym tym featuresem jest to, że można sobie uzupełniać energię przekąskami. Dlatego warto uzupełnić sobie przekąski, zanim zaczniecie tego glitcha. Możecie również później uzupełnić sobie przekąski, no ale trzeba się udać wtedy do Simona, do jego salonu z samochodami. No i jak widzicie, można tak robić praktycznie cały dzień. Zacząłem, jak było jeszcze ciemno, a już mamy dzień, ja ciągle dalej idę i strzelam i nie zginąłem, mimo że mam 5 gwiazdek i ciągle strzela we mnie policja. Dobra, przechodzimy do glitcha. Glitch jest bardzo prosty tak naprawdę. No jak się domyślacie, potrzebny jest ten strój balistyczny wykupiony. Kupujecie go na Warstock. No i zamawiamy. Ja w międzyczasie oczywiście jeszcze raz zapraszam do zostawienia łapy dla zasięgu, do włączenia sobie subskrypcji, żeby zawsze być na bieżąco, bo takie petardy tylko tu. Jeżeli chodzi o to ostatnie glitche z misjami, te najnowsze ciągle działają. Cluckin' Bell ciągle działa, także można dalej to robić. Dajcie znać, czy działa Wam ta misja z Oscarem Guzmanem również.
Czy ten link ciągle działa? Dobra, podnosimy strój balistyczny. No i jak widać, jest już praktycznie zrobione, ale teraz nie można jeszcze używać przekąsek. No i tutaj właśnie będzie ten glitch, gdzie zgliczujemy się i będziemy mieli umiejętności stroju balistycznego i będziemy mogli uzupełniać sobie życie przekąskami. Petarda, petarda na maksa. Takie petardy tylko tu, ojej ja! No i tak, udajemy się na Cayo Perico, tak jak było widać, tam trzeba wejść po schodach do góry i udać się po prostu na wyspę. Jak jesteśmy na wyspie, upewniamy się, że subskrybujemy, że polajkowaliśmy <laughs> i że włączyliśmy sobie dzwoneczek. Niedługo będzie kolejny odcinek z Cayo Perico. Pokażę Wam jeszcze jedną metodę na robienie właśnie tego napadu i powtarzanie napadu z Cayo Perico. Na nowej wersji również Enhanced, <laughs> czy jak ona tam, E&E, E i E. Na wersji E i E pokażę Wam, jak to robić. I tak w ogóle to powiem Wam, że te glitche wszystkie działają również na PC-cie, nie tylko na konsolach. Ostatnio filmiki nagrywam na komputerze na wersji gry PC i tutaj te glitche też działają bez problemu, więc nie powinniście mieć większych problemów z robieniem tych glitchy na każdej platformie, nie tylko Xbox One czy PS4, ale również PS5, Xbox Series, no i oczywiście obie wersje gry na PC-tach. No i jak widzieliście, byłem na Cayo Perico, od razu wróciłem z tego Cayo Perico, nic tam nie robiłem, po prostu obróciłem się i wróciłem do Los Santos. No i jak już tutaj się odradzam, tak, takie to jest proste, to jest banalnie proste, to jest takie proste, że łatwiejsze być nie może. I mamy dostęp już tutaj do przekąsek, możemy ładować sobie przekąski. Pancerza nie da rady zakładać, pancerz jest nieaktywny, ale przekąski można sobie uzupełniać. Możemy się teleportować gdzieś za pomocą anałaka na konsolach, gdzieś gdzie jest więcej ludzi i zrobić z nimi porządek. <laughs> Takie to jest proste. Jeżeli podoba Ci się ten odcinek, oczywiście daj znać swoim znajomym, udostępnij ten odcinek swoim ziomeczkom, którzy grają w GTA 5. Z pewnością przyda im się taki zajebisty trik na nieśmiertelność, tak, na pancerz Juggernauta z możliwością korzystania z przekąsek. Bardzo fajna sprawa.
Dobra, to byłoby w sumie już na tyle. Oczywiście wszystkich chętnych zapraszam do ładowania do kont, podomodowane konta na peceta. Zapraszam na Discorda, link w opisie. Wystarczy dodać mnie do znajomych i pisać na priv w tej sprawie. To byłoby na tyle. Zapraszam na kolejne odcinki Buch Blantowski. Oczywiście pozdrawiam wszystkich wspierających. Lista wspierających rośnie. Naprawdę napędzacie mnie do roboty. Zapraszam również do wsparcia kanału. Elo.